Serdecznie w takim szybkim live, bardzo na ad hoc. Jest książka Plan Duszy, właśnie mam ją tutaj. Tak wygląda. Właśnie dzisiaj pierwszą partię otrzymałam. I jak widzicie, tutaj mam ochotę rozpocząć wysyłkę i tak to będzie. I wszyscy ci, którzy już zamówili książkę, będą ją otrzymywać właściwie w miarę szybko, tak jak dam radę to robić. Tutaj jest następny karton, tutaj mamy koperty. No i tutaj jeszcze są paczki, tak? Także kolejna partia dojedzie, także zapraszam Was bardzo serdecznie, zakupiajcie, <laughs> kupujcie i możecie tutaj wspomagać właśnie to, żeby tą książkę rozpropagować i plan duszy rozpropagować i puścić dalej. Tak wygląda, tak wygląda w środku. Są też kolorowe ilustracje. Tutaj w niektórych przypadkach mamy alfabet hebrajski. Wszystkie numery, mamy wszystkie energie omówione. Tutaj mamy tabelę przeliczeń. No jest to, uważam, sukces, przynajmniej w moim odczuciu, tak? Także zapraszam Was jeszcze raz i dla wszystkich tych, którzy zamówili książkę, dobra wiadomość, ponieważ już książka będzie dzisiaj nadana i powinniście ją bardzo szybko dostać. Pozdrawiam i do usłyszenia po moim urlopie. Do zobaczenia.